Come on.
Do nogi! Chodźcie tu!
O, tam ma czarną buzię.
Do nogi! Do nogi!
Ja też chcę.
Co ona robi, ty?
Zadyszki dostała.
Do nogi! Owce na manowce!
Jula, wołaj owce, owce na manowca.
Bo! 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 Bo!
Wszystkie przyszły. Na zawołanie.
Bo! Bo!
Zawołaj, Jula, come on, come on.
Come on, come on.
Come on! Come on!
Come on.
Bo!
Popatrzcie. Julcia. Tak właśnie woła się owce. Całe stado się przyszło.
Bo!
Czy są tu małe owieczki?
No chyba nie ma.
Bo!
A czemu żeście tu przyszły?
Pokaż się, Julka. Pomachaj mi ładnie do kamery.
Zobacz, jedne owce mają czarne głowy.
Mama, pokaż mi tu owco do kamery. Proszę, jaka owca ładna.
To ja, jeleń.
Bo! Bo!
Co tu chcieliście?
Bo! Bo!
Tak. Tata, jedziemy.
I to tyle na dzisiejsze zebranie. Proszę się rozejść.
Co to zostanie? A co to zostanie?
Proszę się stanieć. Do roboty!
Tutaj być?
Do roboty!
Do roboty, trawę jeść.
Do roboty, pani tu nie stoi, do roboty!
Do roboty.
Poszły owce. Nie ma jedzenia.
Do roboty, nie ma tu...
Nie ma płakania.
A co to za zgromadzenie?
Nie ma płakania.
Do roboty, do roboty. Pani z czarną głową. Tak do pani mówię, co to?
A co to za przedstawiciel?
Do pani mówię właśnie. Dzień dobry, słucham panią.
Tato, sikuje się jeszcze.
Co to w ogóle jest tu?
Marcin, chodź, bo ci siku chce, do domu.
Dobra,
Do widzenia.
Do widzenia.
Mojej córce.